Witam! Zgodnie z obietnicą w dzisiejszym filmie przenosimy się na Słowację, Karpaty Zachodnie, a konkretnie Mała Fatra, która to mała jest jedynie z nazwy. Od wieków swym magnetyzmem przyciągała setki ludzi. Początkowo byli to pasterze, myśliwi, poszukiwacze przygód. Obecnie są to rzesze turystów. W średniowieczu powstawały w okolicy zamki. Do dziś zachowały się jedynie ruiny, na przykład zamku Streczno i Starego Zamku. Tak prezentuje się masyw z dołu, na który za chwilę wjedziemy z miejscowości Vratna, do której można dostać się, jeżeli nie samochodem, to autobusem, który kursuje, lecz z wątpliwą częstotliwością. Takimi oto eleganckimi kapsułami udamy się na górę w cenie 12 euro w obie strony od osoby.
Wjechaliśmy właśnie na Małą Fatrę wyciągiem, który pokonał 750 metrów i widoki są po prostu nie do opisania. Zima jest tutaj tak sroga, że ho, ho. Zmierzamy właśnie na szczyt, który nazywa się Chleb.
Przechodząc do kwestii technicznych, cała długość tego pasma wynosi 52 km. Podzielona jest na dwie części, Fatrę Luczańską i Krywańską, nad którą się dziś skupimy. Najwyższy szczyt to Krywań o wysokości 1709 metrów nad poziomem morza, na który można się wdrapać w ciągu kilkudziesięciu minut ze stacji. Planując wycieczkę na sam koniec do Wielkiego Rozsutca, trzeba brać pod uwagę, że jest to kawałek drogi i jest to wyprawa letnia, nie zimowa.
Autentycznie jest to brak słów, żeby opisać, jak tutaj jest pięknie. Natura zastygła pod wpływem niesamowitego mrozu. Śnieg skrzy się jak szalony w tym słońcu. Po prostu jest cudownie. Krajobrazy naprawdę syberyjskie, choć na Syberii nigdy nie byłem. Także mogę sobie tylko wyobrażać, chociaż tam pewnie mróz jest znacznie sroższy. Ale no te zamarznięte krzewy wyglądają po prostu wow. Bez sprzętu w miarę jakiegoś tam poprawiającego przyczepność, to raczej nie da się tutaj wejść. Także polecam raczki, które wyglądają tak i można maszerować.
No bo z Fatry widać Tatry.
I niestety żółtym szlakiem nie dotrzemy do schroniska, bo jest zima i zimą jest zamknięte. Jest zagrożenie lawinowe, więc trzeba zawrócić do szlaku zielonego i idziemy do schroniska.
Po drugiej stronie stoku już jest przyjemnie i cicho, nie ma wiatru. Jest jeszcze lepszy widok na te chmury.
Po kilkunastu minutach docieramy do wspomnianego wcześniej niewielkiego schroniska z kuchnią regionalną. Jeśli chodzi o nocleg, to jest możliwy w wieloosobowych pokojach. Oprócz wędrówek, miejsce to jest rajem dla narciarzy. Otóż sporo jest wyciągów, wypożyczalni sprzętu, no i ogólnie sami wspomniani narciarze licznie się tutaj zjeżdżają. A teraz czas na ciekawostkę. Parę minut drogi stąd znajduje się miasteczko Terchova, w której to w roku 1688 urodził się Janosik. Tak, to ten legendarny zbój podhalański, którego większość kojarzy z serialu z lat 70. Lecz uwaga, tutaj kolejna ciekawostka. Serialowy bohater nie był tym samym oryginalnym słowackim zbójem, a jedynie luźno do niego nawiązywał. Podobno, tak mówią. A teraz pora na najważniejszy aspekt wyprawy, czyli aspekt kulinarny. Bryndzowe haluszki to potrawa narodowa, tak twierdzą Słowacy, choć sam mistrz Roberto twierdzi, że haluszki dotarły tutaj raczej z kraju Madziarów. Haluszki bryndzowe to są takie kluseczki z ciasta ziemniaczano-mącznego. Przypominają one takie lane kluski, otóż tą masę przeciera się przez takie sito, jakby durszlak z grubymi oczkami, bezpośrednio na wrzątek, no i się chwilkę gotuje aż do wypłynięcia. Następnie one są podawane w takim gęstym, śmietanowym sosie z bryndzą. Bryndza to generalnie to tutaj jest podstawa. Mogą być podane, jest mnóstwo wersji tego dania. Mogą być te kluseczki podane tylko z bryndzą albo właśnie z takim gęstym śmietanowym sosem, na górze okraszone skwarkami ze słoniny. Ale również mogą być podane z kiełbasą, z serem albo ze wszystkim, co można sobie tylko wyobrazić. Bardzo ciekawą opcją tego dania, które przełamuje tą monotonię i ciężkość tego gęstego, tłustego sosu, jest kiszona kapusta. Kiszona kapusta wymieszana z tymi kluseczkami zupełnie orzeźwia to danie i jest wtedy naprawdę godne polecenia. Godne polecenia. No nie, to jest tak niesamowita potrawa, że mógłbym jeść ją przez tydzień codziennie. No ale wiadomo, to jest kwestia gustu i upodobań.
Kolejne danie to zupa czosnkowa, też dla wytrwałych, czyli generalnie będzie to rosół, który pod koniec gotowania jest bardzo mocno zaprawiony czosnkiem, takim wyciskanym przez praskę, z grzankami i żółtym serem, który tam się super roztapia. No i jajko. Jest wbijane jajko surowe bezpośrednio do zupy, ewentualnie samo żółtko. No i smażony ser. Natomiast na Słowacji będzie to nieco inaczej niż w Czechach, bo po pierwsze nie będzie to królujący w Czechach hermelin, tylko inne odmiany sera żółtego. W panierce i nie takiej chrupiącej, tylko bardziej w formie takiego ciasta, mąka jajko jako panierka. Bardzo dziękuję za uwagę, było mi bardzo miło gościć Państwa ponownie na kanale. Także zapraszam do subskrypcji oraz do pozostałych filmów. No i do zobaczenia.